Dzień dobry, witam na kolejnej medytacji z kartami Tarota. Tym razem przed nami kolejna stacja, karta numer 7, karta Rydwanu. Pokrótce Wam ją opiszę, jak ona wygląda w mojej talii marsylskiego Tarota. Jest na tej karcie właściwie widoczne są dwa konie. Z przodu patrzymy na nie, łbami zwrócone w swoją stronę, tak jakby się na siebie patrzyły. Pomiędzy tymi łbami jest namalowane złote serce. Te ich głowy są ujęte jakby w takie dwie poziome kreski czerwone. Jedna przebiega na wysokości piersi tych koni, a druga ponad ich łbami. Zamyka ich w takim czerwonym przedziale. A powyżej tej czerwonej kreski siedzi postać mężczyzny, który jest królem, ponieważ ma na głowie koronę, a w prawej ręce trzyma insygnię władzy. I on sobie tym powozem podąża gdzieś. Patrząc na tą postać, widzimy taką pewność siebie, która bije od niego, stanowczość. No i same te insygnia królewskie dodają mu powagi i takiej wagi dużej. Konie wydają się takie przyjazne, lubiące się wzajemnie. Jeszcze ten znak serca pomiędzy nimi też jakby podpowiada nam, że tu panuje zgoda. No i teraz ta cała trójka podąża sobie gdzieś do jakiegoś miejsca, jakiegoś celu, który zapewne mają wyznaczony. Jaki moment życia opisuje ta karta? W poprzedniej medytacji mówiłam Wam o karcie kochanków i to był ten taki nastoletni czas pierwszych miłości i takiego jeszcze wsłuchiwania się w opinię innych ludzi.
Ta karta już mówi o następnym etapie, czyli wyruszamy w świat. To jest król życia. To jest ktoś, kto już wszystko wie, kto już chce teraz osiągać swoje cele, żyć po swojemu. W zasadzie nie ma potrzeby słuchania kogokolwiek. On już wszystko wie. On zaprzągł swoje konie do rydwanu i będzie nimi teraz, nie patrząc na boki specjalnie, będzie się poruszał gdzieś do przodu. Ta karta w takim negatywnym wydaniu mówi o ucieczce, ponieważ ruch, jak to w fizyce się ładnie określa, ma ten sam kierunek, tylko może mieć przeciwne zwroty. Więc albo jedziemy do przodu, albo jedziemy do tyłu. Więc możemy przed czymś uciekać, albo możemy coś gonić. I tak to właśnie z tą kartą jest. Ale patrzymy na nią raczej jak na to pozytywne jej przesłanie, czyli na ten pęd do przodu. Jesteśmy już młodymi, silnymi, pewnymi siebie ludźmi, którzy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce i ruszyć przed siebie. Po to, żeby założyć gdzieś swoje domy, po to, żeby zdobyć to, o czym marzą młodzi ludzie, sławę, którą tu reprezentuje właśnie te insygnia władzy królewskiej, siłę, żeby zobaczyć świat, żeby się temu światu też pokazać, ponieważ tu ten człowiek na tej karcie jest wyniesiony, jego widać z każdej strony. On się nie chowa w powozie, w karecie, tylko on jest tutaj w takiej postawie: patrzcie na mnie, ja się tu nikogo nie boję, tak? Ja chcę, żeby świat mnie widział i ja też w tej pozycji mogę ten świat oglądać.
I tak to właśnie z nami jest. W tym czasie, kiedy młodość nie zna obaw, kiedy jeszcze nie nabawiła się tak wielu doświadczeń, czasem przykrych, jak to się mówi, nie podcięto jeszcze tu nikomu skrzydeł. Jesteśmy pełni zaufania do siebie samych, pełni wiary w swoje możliwości i bardzo często właśnie taka postawa pozwala nam zdobywać rzeczywiście w tym życiu to, czego chcemy. Później bywa to różnie. Jedni potrafią się podnieść z różnych upadków, inni nie. Taką kartą, która jest taka kompatybilna z tą siódemką, jest karta numer 16, karta wieży, o której będę mówiła, jak przyjdzie jej pora. Ale teraz tylko wspomnę, że to jest właśnie ten następny krok, to ostrzeżenie, tak? Ta mówi o ruchu do przodu i właśnie o takiej postawie, że ja tutaj jestem królem życia, królem świata, a ta druga karta wieży pokazuje, jak to królestwo się rozpada. Mówi o upadku, mówi o wypadku czasem, tak? O tej zbytniej ufności, może złe słowo, o tej zbytniej pewności, która zasłania nam czasem rozsądek, no i może to doprowadzić właśnie do tego, co pokazuje karta wieży. Ale o tym potem. Natomiast na razie skupiamy się na karcie numer 7. Zapraszam Cię do medytacji. Ułóż się wygodnie. Poczuj, jak Twoje ciało się odpręża. Jak fala rozluźnienia przechodzi przez kolejne partie Twojego ciała, od głowy, przez barki, ramiona, dłonie, plecy, klatkę piersiową, brzuch, miednicę, uda, łydki, stopy. Poczuj, jak całe Twoje ciało jest rozluźnione, spokojne, a Twój umysł jest rześki, zwrócony w moją stronę. Daj sobie chwilę na zupełne rozluźnienie ciała. Przeskanuj go jeszcze raz od stóp aż do głowy, rozluźniając jeszcze te miejsca, które tego potrzebują. Kieruj oddech do spiętych miejsc i z każdym wydechem rozluźniaj. Pozwól sile grawitacji, aby zadziałała na Twoje ciało. Poczuj wszystkie miejsca, które dotykają podłoża i powoli przenieś uwagę na moje słowa. Cofnij się na swojej osi czasu do momentu, kiedy osiągnąłeś swój pierwszy sukces. Ten, który zapamiętałeś. Ten, który dla ciebie był sukcesem. Może to być zawiązanie sznurowadeł, kiedy wszyscy o tym mówili i ciebie chwalili. Może to być moment w szkole, który zapamiętałeś, albo każdy inny. Przypomnij sobie, jakie to uczucie, kiedy jesteś chwalony, masz dumnie podniesioną głowę. Czujesz, że zasługujesz na te wszystkie pochwały.
Czujesz, że sam siebie chwalisz. Jest za co. Przypomnij sobie ze szczegółami właśnie ten moment w swoim życiu. A może było tak, <clears throat> że tylko ty odczuwałeś tą radość. Inni tego mogli nie zauważyć. Ale to nie zmieniło twoich wewnętrznych odczuć. Dałem radę. Odniosłem sukces. Mój sukces. Przypomnij sobie, jak wtedy ciało reaguje, jak prostują się plecy, podnosimy brodę do góry, na twarzy mamy uśmiech, wypełnia nas zadowolenie. A teraz podejdź do swojego pojazdu. Zobacz, jakim rydwanem jeździsz. Obejrzyj go dokładnie. Zobacz, czy tam są konie, czy może jest to motocykl, może rower, może samolot, może jakiś inny pojazd. Zobacz, w jakim jest kolorze. I zapytaj sam siebie, czy ci się podoba. Obejdź go z każdej strony i jeżeli chcesz, to pozmieniaj to, co ci tam nie pasuje.
Usiądź w nim albo stań, jeśli jest to taki pojazd, w którym się stoi. W każdym razie rozgość się. Poczuj, że on jest twój. Pomyśl, czy właśnie w takim pojeździe chcesz się pokazać światu. Rozejrzyj się i zobacz, że twój pojazd stoi na wzniesieniu, z którego rozlega się piękny krajobraz, piękny widok. I teraz ty bohaterze, ty człowieku, który właśnie przed chwilą odniosłeś swój sukces. Popatrz w dal. To jest twoja przyszłość. To jest miejsce, do którego chcesz dotrzeć. Możesz tam wejść jako bohater, jako człowiek sukcesu, jako człowiek zadowolony z życia i z siebie, jako człowiek, który swoim przykładem pobudza innych do działania. Teraz jest ten czas, żeby wyznaczyć sobie kolejny cel twojego życia. Popatrz przed siebie i zobacz ten cel. Zobacz, czego pragniesz.
Niech to będzie Twoje pragnienie, nie dyktowane modą, która płynie ze świata, nie dyktowane życzeniami innych ludzi, ich wyobrażeniami na Twój temat. Niech to będzie Twój cel. Nie bój się. Możesz wyznaczyć ten cel daleko, blisko, gdziekolwiek. Nie musi być on ostateczny. Daj sobie chwilę, podejmij decyzję. A teraz wsiądź do swojego pojazdu, do swojego rydwanu i pełen tych wewnętrznych sił, tej pewności siebie, ruszaj do przodu. Jesteś bohaterem, jesteś zdobywcą, jesteś silnym, dobrym i mądrym. To jest Twoje życie. Ty tutaj rządzisz. Ty wyznaczasz swoje cele i Ty wyznaczasz swoje drogi. Ruszaj. Ilekroć pojawią się wątpliwości, ilekroć pomyślisz, że to nie ma sensu, wróć na to wzgórze, zobacz swój cel i jeszcze raz przywołaj swojego wewnętrznego bohatera.
Tyle razy ci się ukazał w twoim życiu. Za każdym razem, kiedy dokonywałeś tych swoich wielkich czynów, dla ciebie wielkich, kiedy pokonywałeś swoje słabości, lenistwo, kiedy nie ulegałeś namowom tego świata, które cię odwodziły od tego, czego ty naprawdę chcesz. I kiedy znowu staniesz na tym wzgórzu ze swoim pięknym pojazdem, tylekroć pojawi się ta energia, energia, która pozwoli ci jechać do przodu, być w tym życiu królem. A teraz wyobraź sobie, że już dojechałeś do bram tego miasta, które było twoim celem. Już się przed tobą otwierają piękne złote wrota. Już wjeżdżasz na dziedziniec, gdzie wiwatują na twoją cześć i wysiadasz ze swojego rydwanu, ze swojego pojazdu. Czujesz, jak ci serce rośnie. Czujesz, jak kochasz wszystkich tych ludzi, którzy są z tobą. Tam właśnie osiągnęli razem z tobą to miejsce. I czujesz wdzięczność, radość, uniesienie. I wyobraź sobie ten swój cel, jeżeli on nie jest jakąś konkretną rzeczą, jeżeli jest na przykład zdrowiem albo czymś niematerialnym, to w tej chwili na potrzebę tej medytacji wizualizuj go jako jakąś bardzo cenną, drogocenną rzecz.
Leży ona na środku stołu pięknego, okrytego złotym suknem i czeka na ciebie. Podchodzisz do tego stołu i bierzesz go. Bierzesz ten piękny przedmiot. Osiągnąłeś swój cel. To jest twoja nagroda. Czujesz, jak ogarnia cię wszechwypełniające spełnienie. I niech ten stan pozostanie w tobie. Ten stan uniesienia, radości, spełnienia. I wiesz, że na tej drodze do tego celu doświadczałeś w sposób specyficzny życia, barując się z różnymi przeszkodami, z własną słabością, z własnym lenistwem. Ale teraz osiągnąłeś to, co chciałeś. Jesteś bogaty w doświadczenie, doświadczenie życia. I wiesz, że możesz wyznaczyć sobie kolejny cel. Kolejny cel, który znowu pozwoli ci doświadczać, przeżywać, tak aby życie było jednym wielkim, wspaniałym doświadczeniem.
Tak, abyś nigdy nie pomyślał, że nie ma ono sensu. Teraz powoli wróć tu i teraz. Przypomnij sobie, gdzie jesteś. Weź głęboki oddech. Delikatnie poruszaj palcami rąk i stóp. Albo jeżeli jesteś na spacerze, rozglądnij się dookoła i zobacz, gdzie doszedłeś. Witaj, bohaterze. Witaj, człowieku sukcesu. Witaj, człowieku zadowolony z życia. Witaj, uśmiechnięty człowieku. Myślę, że uśmiech jest na twojej twarzy. A jeśli nie, to proszę, uśmiechnij się. Uśmiechnij się. Właśnie tak. Życie jest piękne. I niech takie będzie do ostatniego dnia. Dziękuję za Twój czas. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.